Dobry wieczór wszystkim w ten wspaniały wiosenny wieczór, jeszcze marcowy. Witamy w Domu Artysty Plastyka w Galerii Lufcik na fantastycznej wystawie znakomitej artystki Grażyny Kilanowicz-Bareckiej. Grażyna Kilanowicz-Barecka jest absolwentką Wydziału Konserwacji Malarstwa Ściennego i Sztalugowego i Rzeźby Polichromowanej Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku ukończyła z wyróżnieniem Akademię w pracowni Juliusza Bursche. Na studiach kopiowała obrazy starych mistrzów i malowała portrety. Zafascynowana była malarstwem fantastycznym i ezoterycznym. I w latach dziewięćdziesiątych postanowiła też pisać wiersze. I dalej kontynuowała malarstwo. Jest członkinią grup Positive Art, grupy Asocjacje oraz należy do sekcji malarstwa Związku Polskich Artystów Plastyków. Była nagrodzona honorową odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej. Chciałabym teraz przekazać mikrofon pani Marii Krawczyk, która jest historykiem sztuki i prosimy o komentarz do tej wystawy.
Witam serdecznie. Jestem wzruszona, ponieważ e, pracę pani Grażyny obserwuję od wielu lat. W dwa tysiące czwartym roku miałam przyjemność po raz pierwszy spotkać się z jej pracami w niezwykłej atmosferze jej pracowni. I to było bardzo dla mnie ważne spotkanie. Potem przez całe lata na kolejnych wystawach obserwowałam, jak rozwija się twórczość Grażyny Kilanowicz-Bareckiej i widzę niesamowitą konsekwencję w jej rozwoju. Jej sztuka jest osobna. Ona jest rozpoznawalna, jest troszeczkę z boku modnych nurtów, dlatego że jest to sztuka ogromnie osobista, bardzo głęboko przeżyta.
Szalenie cenię jej tą konsekwencję twórczą. Jest to sztuka głęboko osobista, a jednocześnie bardzo y, przemawiająca do tych, którzy potrafią z nią nawiązać dialog. Wspaniałe prace na płytach, właściwie reliefy, coś pomiędzy y, malarstwem a, y, a płaskorzeźbą, które robiła na początku swojej drogi twórczej. Potem odeszła od tej bardzo takiej fakturalnej powierzchni w stronę malarstwa już traktowanego płasko, z ogromnym naciskiem na kolor, który zresztą w jej twórczości jest zawsze obecny. Kolor bardzo wysmakowany, zwłaszcza w tych pierwszych pracach, gdzie właściwie <clears throat> czasami mamy wrażenie, że jest coś trochę z, z, z wspaniałych murali. Jej, jej sztuka jakby nawiązuje do różnych, różnych aspektów czasu przemijającego, ale ona ten czas jakby chwyta i zatrzymuje w swojej twórczości. Nie poprzez metaforę używa znaków, które są dla niej bardzo charakterystyczne. Na przykład w ostatnim okresie to są domki. Domek, który ma bardzo metaforyczne znaczenie. Jest coś w tej twórczości, która w sposób bardzo piękny łączy metaforę, łączy pewną no, taką narrację bardzo, bardzo poetycką z geometrią, ponieważ w tych obrazach jest zawsze porządek. Jest jakaś geometria, ale to nie jest wymuszona taka sucha geometria, dlatego że te obrazy są ciepłe. One przemawiają do tych, którzy potrafią do nich się zbliżyć i odczytać treść według własnego kodu, ponieważ artystka nie narzuca niczego, a jednocześnie no, urzeka nas swoim pięknem, swoim wypowiedzi. Pięknie mówi, o, wypowiada się w swoich wierszach, które właściwie wystarczą za, za każdy komentarz. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo Pani Mario.
Chciałabym bardzo podziękować pani Joannie Ląd-Zając za otwarcie mojej wystawy i oczywiście pani Marii, która tak ładnie powiedziała o mojej twórczości.
Można by bardzo długo.
Chciałam też, chciałam, chciałam też podziękować bardzo zespołowi Domu Artysty Plastyka, który, które to osoby pomogły mi w zorganizowaniu tej wystawy. I poszło to wszystko jakoś tak sprawnie, mimo że obrazy są ciężkie, duże, wszystko poszło jak należy. Ja nie będę w tej chwili chciała w ogóle mówić na temat merytoryczny, na temat mojego malarstwa, dlatego że pani Maria Krawczyk już tak ładnie o tym powiedziała.
Bardzo.
Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał porozmawiać ze mną na ten temat, czy jakieś <laughs> zadać mi szczegółowe pytania, no to oczywiście y, służę swoją osobą, bo przecież po to tu dzisiaj jestem. Jeżeli ktoś, kto nie ma jeszcze katalogu mojego, takiego dosyć obszernego, gdzie tłumaczę po kolei, jak to było, dlaczego tak było, ale krótko, ale krótko, to może jeszcze ten katalog kupić i jest w bufecie przy winie i Konstanty zajmuje się sprzedażą tego katalogu w niewygórowanej cenie, to muszę powiedzieć. A poza tym jeszcze chciałabym podziękować tym wszystkim osobom, które towarzyszyły mi przez te ostatnie dwadzieścia dwa lata, no bo to jest wystawa przecież retrospektywna. Malarstwo, które pokazuję, w ciągu dwudziestu dwóch lat zrobiłam. Oczywiście to nie jest wszystko, co zrobiłam, a tylko mój wybór. No ale chciałabym właśnie podziękować tym wszystkim osobom, które wierzyły we mnie, które wierzyły w moją twórczość i dzięki temu wspierały mnie, no bo po prostu dawały mi siłę do pracy, widziałam sens tego, co robię. Dziękuję Wam bardzo, że przyszliście.
Dziękuję bardzo, Grażyna. Chciałam bardzo serdecznie podziękować Pani Marii za świetny komentarz wystawy. I mam jeszcze tutaj dyplom uznania dla koleżanki naszej, Grażyny Kilanowicz-Bareckiej, za organizację wystawy Retrospekcja dwa tysiące dwa tysiące dwadzieścia dwa w Galerii Lufcik na ulicy Mazowieckiej jedenaście A w Warszawie. W imieniu zarządu przekazuję ten dyplom uznania. I gratuluję. I życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję Państwu za uwagę i oddaję jeszcze na chwilę może autorce mikrofon.
Nie, tak, to znaczy ja już, ja już właściwie to e, oficjalnie nie mam nic więcej do powiedzenia. Zapraszam w takim razie do wina, do ciasteczek, do rozmów, do tego, co się robi na wernisażu.
Proszę bardzo, <laughs> zabrałam z powrotem.
Dziękuję bardzo.
To uznajemy, że wystawa jest otwarta i zapraszam do rozmów z Grażyną Kilanowicz-Barecką i z panią Marią Krawczyk, historykiem sztuki. Dziękuję za przybycie raz jeszcze.